Któryś z ojców przeczytał tą petycję, która pójdzie tam na górę, pójdzie do Rzecznika Praw Dziecka, pójdzie do rządu, pójdzie do wszystkich rządzących, po to, żeby dalej tak nie było. Zatrzymać to, zatrzymać to, że 96% dzieci zostaje przekazanych do opieki tylko i wyłącznie matkom. To znaczy, że tak się ukształtowała statystyka, że już nikt nad nią nie panuje. A powiem wam, że ze statystyki informacji zarządczej Departamentu Strategii i Deregulacji Ministerstwa Sprawiedliwości wynika, że 4 miliony 500 tysięcy dzieci. Czy wy to słyszycie? 4 miliony 500 tysięcy dzieci posiada rodziców, którym ograniczono władzę rodzicielską.